Cześć Wam. Dzisiaj zajmiemy się tym, jak zachowują się osoby toksyczne. Osoby toksyczne w związku, osoby toksyczne w pracy. Chcesz wiedzieć więcej? Słuchaj dalej. Więc osoba toksyczna to jest taka osoba, która wpływa na ciebie, nie dając nic od siebie. No i możemy tu wyróżnić tak naprawdę trzy podstawowe elementy, którymi toksyk zawsze, ale to zawsze się kieruje. Po pierwsze, toksyczne osoby zawsze grają w grę. Ich życie to jest gra. Układają ją pod siebie tak, abyś ty zawsze był przegrany. Celem tej gry jest to, aby twoje emocje rozchwiały twój organizm. Aby emocje toksycznej osoby spowodowały, że zawsze, ale to zawsze ty przegrasz. Drugą rzeczą, którą toksyczne osoby zawsze robią, to jest stawianie siebie na piedestale. Toksyczna osoba zawsze, ale to zawsze doprowadzi do tego, że będzie priorytetem w twoim życiu. Będziesz dla niej gotować, będziesz dla niej sprzątać, będziesz układał swój czy układała swój plan dnia pod nią, bo wraca z pracy, bo nie może wrócić z pracy, to jedziesz po nią. Więc ona zawsze, ale to zawsze chce być priorytetem w twoim życiu. Niestety, toksyczna osoba nigdy, ale to nigdy ciebie nie będzie traktowała jako priorytet. Na przykład ty możesz zrezygnować ze spotkania z kolegami czy z koleżankami, ale ona już tego nie może. Dlaczego? Dlatego, że na przykład jest tam jedna osoba z jej pracy i będzie uznawała, że to nie jest spotkanie towarzyskie, tylko to jest spotkanie zawodowe. Toksyk zawsze znajdzie wyjście z sytuacji tylko dlatego, bo on stawia siebie jako priorytet w tym związku, a ty nigdy nie będziesz tym priorytetem. Więc to jest toksyk. Ale jest jeszcze trzecia rzecz, którą toksyczne osoby zawsze robią. I ta trzecia rzecz to toksyk nigdy nie przeprasza. Nie dlatego, że zawsze ma rację, tylko osoba toksyczna w swoim modelu działania nie przeprasza, gdyż ona uważa, że ona ma rację. Mimo że dla relacji, dla dobra związku ona się myli, to nigdy nie przeprasza. No jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Toksyk nigdy, ale to nigdy nie przyznaje się do błędu. Więc można powiedzieć, że toksyczna osoba nie bierze odpowiedzialności za swoje czyny, za swoje błędy. To, co toksyk kiedyś zrobił, Nie ma znaczenia. To, co zrobi w przyszłości, nie ma jeszcze znaczenia. A to, co robi dzisiaj z tobą, to ma znaczenie tylko i wyłącznie po to, żeby tobą manipulować. Więc pamiętaj, toksyk nigdy, ale to przenigdy nie weźmie odpowiedzialności za swoje czyny. Jeżeli masz do czynienia z takimi zachowaniami swojego partnera, swojego kolegi, koleżanki z pracy, musisz wiedzieć jedno. To jest osoba toksyczna. I nie da się takiej osoby zmienić, gdyż ona zawsze będzie dążyła do tego, żeby zmienić ciebie. Tak właśnie wygląda model działania toksyka. Oczywiście możesz próbować miesiąc, rok, 4. Możesz myśleć, że ona się zmieni, bo jest wielka miłość. Możesz myśleć, że się zmieni, bo jesteście małżeństwem albo dobrymi kolegami w pracy. Pamiętaj jedną rzecz. Toksyk to nic więcej jak taki pasożyt, który nie bierze odpowiedzialności ani za siebie, ani za swoje czyny, nigdy nie przeprasza i zawsze, ale to zawsze według niego ma rację. Tylko od ciebie zależy, czy będziesz długo w takiej relacji, czy właśnie ją w tej chwili skończysz, bo dotarło do ciebie, z kim jesteś. Chcesz wiedzieć więcej? Oglądaj kolejne filmy.